Przez chwilę w ciszy wezwijmy Ducha Świętego, siedząc, wejdźmy w Bożą obecność. Niech On swoją łagodnością sprawi, że to słowo przeniknie do nas w najlepszy z możliwych sposobów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Święty Ojcze Dominiku, tu w Krakowie kiedyś miało miejsce takie zdarzenie. Jeden z moich współbraci jechał anonimowo tramwajem. W pewnym momencie zauważył, że skrada się do niego pewien młody człowiek z taką powagą na twarzy, ale zarazem też ekscytacją. Kiedy znalazł się w pobliżu, mówi do niego: słuchaj, czy ty jesteś szczęśliwy? Mój współbrat, jako że był, mówi: no pewnie, że jestem szczęśliwy. A jego rozmówca mówi: no tak, ale kto jest twoim szczęściem? A on mówi: no jak to kto? Jezus Chrystus. No tak posmutnie mówi: a to przepraszam. <laughs> Został pozbawiony, wiecie, tej przyjemności nawrócenia. Nie? Kogoś, kto to głupi i myśli sobie, że moim szczęściem to tam, nie wiem, jest doktorat albo udany związek. Nie? Przypomniała mi się ta historia, bo chciałbym was zaprosić podczas tych rekolekcji do... Przede wszystkim chciałbym zaprosić bardzo Ducha Świętego, żeby nam w tym, nam to umożliwił, żebyśmy odkryli nawrócenie jako coś, co jest wzruszające, co jest uwalniające, co jest bardzo podnoszące, krzepiące. Bo mogliśmy spotkać się z różnymi sytuacjami, w których temat nawrócenia pochodził od kogoś, kto właśnie się chytrze przyczaił, albo miał poczucie misji, albo miał jakąś w sobie taką bezczelność przekonania, że ja wiem, ja wiem, co ci dolega. Ty tu się łudzisz, ale ja cię z tych łudzeń, złudzeń ładnie obedrę.
Nawrócenie w Duchu Świętym. Chcę, żebyśmy zobaczyli ten temat od takich trzech stron, od trzech sposobów, w jaki przychodzi Duch Święty, sprawiając, że to nawrócenie staje się czymś najpiękniejszym na świecie. Kiedyś taki mój znajomy mówi, że on jak myśli o nawróceniu, to mu przychodzi takie zdanie do głowy i mówi, ja nie wiem, kto to zdanie wypowiada tak dokładnie. Nie wiem, skąd ja je usłyszałem, nie wiem, kto mówi je dziś do mnie, czy to ja sobie to mówię, czy to mówi jakaś zbiorowa figura tych, którzy wiedzieli, z czego ja się mam nawracać i co to znaczy. To zdanie brzmiało strasznie. Długo tak jeszcze będziesz gnił w grzechu, śmieciu? To jak go kiedyś właśnie zapytałem, z czym mu się kojarzy nawrócenie i jak on to słyszy? To takie zdanie. Długo jeszcze tak będziesz gnił w grzechu, śmieciu? Gdzie spotyka cię wołanie o nawrócenie? W jakim miejscu cię ono spotyka, gdy je słyszysz? Sprawdź, co to za miejsce. Sprawdź, czy to nie jest miejsce poniżenia właśnie, gdzie już się poniżasz, gdzie już oskarżyciel stara się poniżać ciebie i mówi, nie podnoś łebka. Czy gdzieś, czy to jest miejsce, gdzie ktoś z zewnątrz cię oskarża? Co to jest za miejsce, do którego przychodzi wołanie o nawrócenie? Zobacz. Zobacz, czy wtedy głos słyszysz, kto mówi i kto słucha. Kto w tobie słucha tego głosu, który mówi nawróć się. To jest bardzo ważne. Jest niezwykła scena, która naprowadza nas na pierwsze działanie ducha. Takie działanie, które sprawia, że nigdy nie dosięgnie nas jakiś okrutny cios, tylko to nawrócenie, ten głos usłyszymy bardzo z wewnątrz. Nie jako krzyk i pouczanie z zewnątrz, ale bardzo ze środka. Myślę o scenie z Księgi Liczb. To jest, ten, to jest ta scena, kiedy zostają pouczeni Mojżesz, aby przemówić w imieniu Boga do Izraelitów, którzy są jakoś w takim stanie, to jest pomieszanie smutku, zmęczenia sobą, zmęczenia Bogiem, zmęczenia innymi. To jest taki, taki stan graniczący z rozpaczą w ogóle. Wyrazem tego, tego stanu jest bunt, którego tu jesteśmy świadkami. I Bóg mówi do nich, żeby zainterweniowali w imieniu Boga. I mówi tak. Gdy zabrakło społeczności wody, zeszli się przeciw Mojżeszowi i Aaronowi, kłócił się lud z Mojżeszem, wołając: lepiej by było, gdybyśmy zginęli jak nasi bracia przed Panem. Czemu wyprowadziliście zgromadzenie Pana na pustynię, byśmy tu razem z naszym bydłem zginęli? Mojżesz i Aaron odeszli od tłumu i skierowali się ku wejściu do namiotu spotkania, bo oni czują, że są bezradni wobec tego krzyku. Tam się tyle wydarza w tym buncie, oni to czują, że tam jest dużo słusznego gniewu, tam jest dużo właśnie takiej rezygnacji, takiej bezradności. Tam się dzieje wiele różnych rzeczy, więc oni idą z, z, no, skontaktować się z Bogiem, żeby wiedzieć, jak zareagować w tej sytuacji, co robić. I teraz Bóg do nich mówi tak. Weź laskę, zbierz całe zgromadzenie, ty wespół z bratem twoim Aaronem. Następnie przemów w ich obecności do skały, a ona wyda z siebie wodę. Zobaczcie, jak bardzo nieinwazyjna ma być ta interwencja. Mają wziąć laskę, która jest symbolem łaski, która jest symbolem Boga, który wyprowadza z niewoli. Czyli to jest, to jest znak takiej mocnej łaskawości Boga. Ona będzie odczytywana przez tradycję chrześcijańską jako zapowiedź krzyża. I macie podejść do skały, która będzie symbolem właśnie tego wszystkiego, co się jakoś skumulowało w tych ludziach, co jakoś w nich stwardniało, co wydaje się, że jest po prostu nie do rozsupłania. Moim zdaniem ta skała, która odzwierciedla stan Izraelitów, to jest symbol, który my możemy odnaleźć w naszym przeżywaniu grzechu. I ta skała w nas, ona czasami jest bardzo raniąca.
Ona czasami w nas, jak gdy tam patrzymy, to doprowadza nas do rozpaczy, bo my tam się o nią rozbijamy. My byśmy chcieli bardzo, ale nie umiemy. Kiedyś mój ojciec świętej pamięci powiedział do mojej siostry, kiedy patrzyła na niego, jak on był w ciągu alkoholowym, i on zobaczy, musiał zobaczyć w tych oczach tej dziewczynki dziesięcioletniej ogrom bólu i mówi do niej: córeczko, chciałbym nie pić, ale nie potrafię. Raz jeden tak powiedział. Więc mamy w sobie taką skałę, taki kamień, o który się rozbijamy, nie? Który nas doprowadza samych do rozpaczy. Budzi w nas lęk, co dalej z tego wszystkiego wyniknie. Kto ma taką moc, żeby to skruszyć? Oni mieli podejść do tej skały i przemówić do niej, a ona wyda z siebie wodę. Wyprowadź wodę ze skały, daj pić ludowi oraz bydłu. Stosownie do nakazu zabrał Mojżesz laskę sprzed oblicza Pana. Następnie zebrał Mojżesz wraz z Aaronem zgromadzenie przed skałą i wtedy, wtedy zdarzył się dramat. Bo tu się miała dokonać zapowiedź wylania Ducha Świętego, a dokonało się wylanie goryczy, furii, jakiejś bezradności, agresji, przemocy Mojżesza. I dlatego po tym wydarzeniu Bóg powie: nie możesz wejść do ziemi obiecanej, bo nie objawiłeś mojej chwały. Bo tu miała być, to miało być proroctwo o wylaniu Ducha Świętego. Co on zrobił Mojżesz? I wtedy rzekł do nich. Miał powiedzieć do skały, a mówi do nich. I mówi straszne słowa. Słuchajcie, wy buntownicy. Słuchajcie, wy buntownicy. Słyszycie, jak to dźwięczy ten sam ton tego, co, co mówił ten mój znajomy. To mogą, każdy może sobie podłożyć te najgorsze słowa, które cię upokarzają, które dale, tak dalekie są od tego, czego chciał dokonać Bóg w tej skale, w tym sercu, poranionym i raniącym. Słuchajcie, wy buntownicy, czy potrafimy z tej skały wyprowadzić dla was wodę? Oni milczą. Następnie podniósł Mojżesz rękę i uderzył dwa razy laską w skałę.
Nie tak to miało wyglądać. Miał powiedzieć słowa w imieniu Boga do tej skały i miała wypłynąć woda. I to miał być najcudowniejszy, najsłodszy obraz, jak Duch Święty nawraca nasze serca, że one się rozpływają, że z ich wnętrza wypływa woda miłosierdzia, że wypływają łzy wzruszenia, że wypływają łzy żalu, że te łzy łączą się ze łzami radości, że rodzi się jakaś wielka nadzieja zamiast tego ogromnego lęku, który drzemie gdzieś wewnątrz tej skały, którą nazywamy grzechem. Ile razy dostaliśmy taką laską od różnych ludzi. Jak bardzo jesteśmy poobijani w tym miejscu, gdzie ktoś przychodził i wzywał nas do nawrócenia. Bardzo wielu ludzi albo się już nauczyło to miejsce osłaniać, po prostu nie słuchać wtedy, jak wychodzi, ktoś tam krzyczy. Kiedyś jeden z, e, u nas w klasztorze na Służewie, to był świętego Franciszka, uroczystość, wtedy zapraszamy Franciszkanów. Przyszedł jakiś e, syn biedaczyny z Asyżu i był chyba w jakiejś takiej duchowej, psychicznej biedzie wtedy, bo nagle zaczął się wydzierać po prostu. Wyszedł na ambonę i się wydziera, nie? Na ludzi. I bracia w ogóle zażenowani, co tu teraz zrobić? Nie? I nagle wstał jeden mężczyzna, bracia go kojarzyli, taki bardzo taktowny, mądry, wykształcony pan, adwokat, podszedł do tej ambonki i mówi: nie krzycz na mnie. I Franciszkanin skończył kazanie. Wiecie? Po prostu wziął tą laskę i naparzał nią. Ale to się mogło wydarzyć w konfesjonale. To się mogło wydarzyć gdzieś pod wodzą jakiegoś no, zaburzonego kierownika duchowego, lidera wspólnoty, jakiegoś mega gorliwego współbrata, współsiostrę. Po latach spotkałem jego brata z mojego roku. I mieliśmy taki spacer w naszym ogródku, kiedy ja go naparzałem taką właśnie laską, że on fatalnie się zachowuje, że on się nie włącza w życie wspólnoty, a przecież tak jest potrzebny, a on taki jest egoistyczny i taki ocenny i tylko oceniasz wszystkich i tylko krytykujesz i tylko się stawiasz z dystansem. Wiecie, ja to wszystko mu mówię, nie? Idziemy po tym, po tym kółku, krążymy i ja go tą laską naparzam. Po latach dopiero sobie zdałem sprawę, I spotkaliśmy się nie tak dawno, nie wiem, z pięć lat temu. I mówię, Darek, przepraszam cię za tą, tą akcję tam na... na... Mówi, okej, wybaczam ci. Nie trzeba było żadnych dodatkowych wyjaśnień, to dokładnie pamiętał. I powiedział, po tej, po tej rozmowie położyłem się i spałem cztery godziny. Duch Święty pragnie przyjść do nas z takim darem, który sprawi, sprawi, że rozpłynie się nasze serce. To serce tak zlęknione, to serce tak poobijane, to serce tak niepewne, tak zrozpaczone, tak chcące, a nie wiedzące jak w ogóle odnaleźć drogę do nawrócenia. On to potrafi uczynić. Jeden z psalmów mówi, Pan Bóg dotyka ziemi, a ona topnieje. Dotyka ziemi, a ona topnieje. Bóg wstaje, rozpraszają się Jego wrogowie i pierzchają przed Jego obliczem ci, którzy Go nienawidzą. Rozwiewają się, jak dym się rozwiewa, jak wosk się rozpływa przy ogniu. Tak giną przed Bogiem grzesznicy. To, co w nas jest grzechem, Duch Święty może sprawić, że się rozpłynie i że zmięknie ten straszny lęk, ten niepokój. Ten niepokój, który tak dobrze znamy z opowieści z pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju. Kiedy oni w panice uciekli i ta ucieczka nieraz trwa latami. I tam, wiecie, biegnie za tym uciekającym banda jakichś nawiedzonych, kurka, chodź, chodź do kościoła, chodź, nie, są go tutaj. On się boi po prostu, bo znowu oberwie, nie? Znowu będzie w jakimś poczuciu winy, znowu będzie zawstydzony, znowu ktoś go poukłada tą laską, znowu ktoś go to tam będzie rozliczał z grzechów ciężkich, półciężkich, średnich i lekko średnich i w ogóle, wiecie, no cała ta neuroza, taka ca, cała ta neuroza, którą potrafimy zaserwować sobie wokół tematu grzechu. Nie? A Duch Święty ma tę cudowną strategię, dotyka ziemi, a ona się rozpływa. Psalm czterdziesty drugi. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak moja dusza pragnie Ciebie, Boże. Tu widać, jak działa Duch Święty w sercu człowieka, który widzi swoją, swój głód, widzi swoją biedę, widzi swoje słabości i grzechy, widzi suchość swojego gardła, widzi swoje pragnienie świętości.
Ale pr- pragnie Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże? Łzy są moim chlebem we dnie i w nocy. Gdzie jest Twój Bóg, pytają mnie co dzień. Rozpływa się we mnie moja dusza. Gdy z tłumem wspominam, jak kroczyłem do Bożego domu. On sobie przypomina, jak wchodził po, po schodach świątyni i wiecie, pewnie nie jeden wchodząc po tych schodach świątyni zastanawiał się, czy się już wystarczająco oczyścił, czy ten gołąbek to starczył, czy ten baranek na pewno był bez skazy, czy ta woda była wystarczająco czysta, czy ten hizop, którym tam się załapałem na te krople, czy może się za daleko od kropli stałem. Ale on pamięta, że wchodził po tych schodach i narastała w nim radość. I czuł, że cały się rozpływa przed miłującym Bogiem, przed sercem, które tam słyszał, jak bije w przybytku Najwyższego. Rozpływa się we mnie moja dusza. Posłuchajcie wiersza Mertona. Panie Boże tej wspaniałej nocy, czy widzisz lasy? Czy słyszysz echo ich samotności? Czy pamiętasz ich samotność? Czy widzisz, że moja dusza zaczyna we mnie mięknąć jak wosk? Psalm sto czterdziesty siódmy mówi, powieje wiatrem i rzeki płyną. Kiedy Duch Święty wieje tam, wewnątrz tych wszystkich naszych twardości, tego niepokoju, tego ściśniętego serca, zaczynają płynąć rzeki. Rzeki skruchy, rzeki wzruszenia przed Bogiem. To tego właśnie pragnął ojciec przypowieści, którą powiedział Jezus, żeby to się stało w sercu tego chłopaka, który wracał i który ciągle gdzieś tam mielił sobie w głowie te usprawiedliwiające formuły. Ile razy wymówiliśmy w konfesjonale tak, żeby nie wyszło, że aż takim jestem degeneratem, że aż tak jestem grzeszny. Te wszystkie nasze mowy. Gdyby tam siedział ojciec z przypowieści, to by przerwał nam, wyskoczył z tego konfesjonału i powiedział: dziecko! I wtedy powiałby wiatr i popłynęłyby rzeki. Kiedyś z niezwykłą siłą przemówił do mnie taki fragment z Księgi Estery. Kocham go komentować. Nie będę się powstrzymywał z tą radością tutaj, w tym miejscu.
Pamiętamy, Estera jest kobietą, która może ocalić swój lud przed człowiekiem, który ma na imię Haman i który chce zgładzić Izraelitów. Jest żoną króla Aswerusa, który wydał dekret skazujący na zagładę. Posłuchał tego Hamana. Haman mówi, będą z tego same korzyści. Dobra, podpisał. I teraz Estera wie, że ta interwencja, którą, której chce się podjąć dla ocalenia, dla ocalenia ludu, może dla niej samej skończyć się źle, bo jej nie wolno pójść bez zaproszenia. Jej poprzedniczka odmówiła królowi pójścia na ucztę i się zrobiła chryja na dworze. I no, on, król Aswerus wie, że nie może sobie pozwalać na takie wybryki swoich żon, no bo straci autorytet na tym dworze. Nie? Ale jednak decyduje się na to, że pójdzie, aby stanąć przed obliczem swojego męża króla. Trzeciego dnia, gdy skończyła się modlić, to jest piąty rozdział Księgi Estery, zdjęła szaty pokutne i przyodziała się we wspaniałości swoje. A gdy już wyglądała wspaniale, pomodliwszy się do Boga, który widzi wszystko i ocala, wzięła ze sobą dwie służebnice. Na jednej z nich opierała się, jakby omdlewająca z rozkoszy, a druga szła za nią, powiewną czyniąc jej szatę przez jej podtrzymywanie. I zapłonęła wdziękiem swej piękności, a oblicze jej rozweseliło się, niby upojonej miłością. Ale serce miała ściśnięte strachem i lękiem. Posłuchajmy tej historii jako opowieść, opowieści o naszej wędrówce do Króla. Do Króla, Boga, którego chcemy, którego chcemy zjednać jakoś. Chcemy ocalić swoją duszę, tak? Chcemy ocalić swoje życie. Chcemy z Jego ust usłyszeć wyrok, który będzie wyrokiem ratującym, ocalającym nas. I staramy się ze wszystkich sił pokazać, zobacz, zobacz, spójrz, zasługuję na łaskę. Udziel mi tej łaski. Ale na drugim planie, gdzieś głęboko, nasze serce jest ściśnięte lękiem i strachem. I może być tak, że my się stroimy, wiecie, w liturgię, w alleluja się stroimy, w gitarki i bębenki się stroimy.
W podniesione ręce się stroimy, to są nasze szaty, ale serce mamy ściśnięte strachem i lękiem przed Bogiem, bo to jest to poobtłukiwane serce, poobijane. Tą brutalną konfrontacją z grzechem, cokolwiek on znaczy w ustach tego, kto nam o tym mówi. I teraz to jest tak cudowny fragment. Przeszedłszy przez wszystkie bramy, stanęła przed królem. A on siedział na tronie swego królestwa, strojny we wszystkie swoje wspaniałe szaty. Wiecie, wszystkie atrybuty Boga. Sprawiedliwy, który za zło karze, za dobro wynagradza. Cały w złocie i drogich kamieniach i był bardzo surowy. I podniósł majestatyczne swe oblicze i spojrzał w największym gniewie. To jest mowa o naszej wyobraźni religijnej. Tak tego słuchajmy. A królowa zachwiała się, zmieniła swój wygląd, zbladła i pochyliła się na głowę służącej, która ją wyprzedzała. I ona nie wytrzymuje tego napięcia. Twoje ciało ci powie, co jest w twoim sercu. Czy tam jest ufność i rozpłynięcie się w głębokim pragnieniu, aby odnaleźć swoje życie w Bogu, aby odnaleźć i przyjmować chwałę zamiast poniżenia. Czy to wszystko jest w twoim sercu, czy tam jest paniczny lęk i ogromne napięcie? I teraz to zdanie. I przemienił Bóg usposobienie króla na łaskawe, tak, że zaniepokojony zeskoczył ze swego tronu i wziął ją w ramiona, aż przyszła do przytomności. To jest zapowiedź tego, o czym potem święty Paweł powie, że Jezus Chrystus nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, zeskoczył z tronu. Zobaczył, jak my się słaniamy z niepokoju, co z nami będzie, z nami grzesznikami. I wziął nas w objęcia i tak jak co król mówi do niej, odezwał się do niej bardzo łagodnie i powiedział: cóż ci to, Estero, jam twój brat, bądź dobrej myśli, nie umrzesz.
Ponieważ nasze zarządzenie odnosi się do ogółu. Jakby mówił, no słuchaj, no musiałem, wiesz, tam, no to tak naciskali mnie tam, żebym stał się bardziej surowy i męski. Więc musiałem, ale nie bój się, zbliż się do mnie. I wyciągnął złote berło i położył je na szyi i pocałował ją. To jest moment ocalenia, uniewinnienia. Chcę was dzisiaj zaprosić do takiego zstąpienia, wiecie, do, do tego, do tych obolałych miejsc, do tego lęku, do tych różnych lęków, tych różnych niepokojów, że a może coś nie wyznałam, a może czegoś nie powiedziałem, a może ta spowiedź była nieważna, a może te komunie były świętokradzkie, a może w ogóle jestem oszustką, oszustem. Wiecie, to nie pochodzi od Boga, te wszystkie rzeczy. To są te sińce, które ktoś nam zadał. I często pewnie tą laską kierował ten, który jest naszym wrogiem. Ale pozwólmy, żeby na tę ziemię, właśnie w te miejsca obolałe, mógł wpłynąć Duch Święty, który sprawi, że te miejsca tak ściśnięte i obolałe rozpłyną się. Powieje wiatrem i popłyną rzeki.